Dobra, leci.
Mail z dwudziestego szóstego o udzieleniu informacji Krzysztofowi z rodu Chudek był mi pokazany przez wychowawcę drugiego kwietnia. trzeciego kwietnia na ręce wychowawcy trafiło upoważnienie, które brzmi: Areta z rodu Jakubowicz, dane kontaktowe, wszystkie prawa zastrzeżone, odkreślenie, pułko-, podpułkownik Andrzej Gniot, pełniący obowiązki dyrektora Zakładu Karnego numer jeden w Grudziądzu i adres. I następnie upoważnienie. Ja, człowiek wolny i prawy, obdarzona dobrym imieniem Areta przez mamę i tatę z rodu Jakubowicz, upoważniam żywego człowieka o imieniu Krzysztof z rodu Chudek do dostępu, pozyskiwania i rozpowszechniania jemu wszelkich informacji dotyczących prowadzonych czynności, informacji o stanu, stanie zdrowia, informacji z akt i prowadzonej dokumentacji, w tym dostępu do treści wyroku wydanego przez pełniącego obowiązki sędziego z Sądu Rejonowego w Oleśnie w trybie natychmiastowym dotyczących mnie niżej podpisanej na czas więzienia mnie w tutejszym zakładzie karnym numer jeden. Tym samym zobowiązuję pełniącego obowiązki dyrektora Andrzeja Gniota oraz podległych mu funkcjonariuszy służby więziennej i cywilnej do udzielania wyżej wymienionych informacji. Jednocześnie informuję o ciążącym na każdym funkcjonariuszu obowiązku do udzielania informacji w związku z pełnieniem funkcji publicznej w myśl artykułu pięćdziesiątego czwartego Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Każdorazowe uchylanie się od powyższego obowiązku, jak i nieuzasadniona zwłoka wypełnia znamiona przestępstwa z artykułu dwieście trzydzieści jeden Kodeksu Karnego, jak i artykułu siedem Konstytucji i podlega odpowiedzialności karnej i majątkowej przed narodem polskim. Podpisano Areta z rodu Jakubowicz, copyright, copy claim i tak dalej. Teraz tak, to upoważnienie trafiło do wychowawcy czwartego, trzeciego kwietnia
Mhm.
i oryginał i kopia, oryginał do podpisania.
No.
Zwrócono mi kopię wczoraj, niepodpisaną, odmówiono mi, dyrekcja mi odmówiła podpisania, ale tego to wiem tylko od wychowawcy.
Mhm. Mhm.
I zwrócono mi kopię, więc zażądałam oryginał, zwrotu również oryginału, bo w myśl y, zastrzeżonych praw autorskich.
Mhm. Tak.
Natomiast y, równocześnie, bo ja to dałam w piątek wychowawcy, nie?
Mhm.
I w piątek, nie, w niedzielę piątego, czyli piątego nadałam to pocztą, ym, wysłałam dyrektorowi, ym, no tutaj na adres więzienia.
Mhm. Mhm.
Także do dzisiaj wychowawca mi przetrzymuje dokument mój oryginalny.
Mhm.
Wie o tym również dyrektorka, bo wczoraj była taka wizytacja, chodziła po celach, nie?
Mhm.
I teraz tak.
Yy, druga sprawa, to może już nie wiem, czy chcesz nagrywać, czy nie, yy, ale może nagraj.
No ja nie wiem, jak... No.
Nie życzę sobie wykonywania jakichkolwiek telefonów do mojej matki.
Mhm.
Nie wiem, po co ludzie dzwonią do mojej matki. W tym Irena, która, y, Irena Wysokulska, która dzwoni, gada jakieś głupoty mojej mamie. Nie wiem, w jakim celu i nie wiem, skąd ma numer w ogóle.
Mhm.
Także nie życzę sobie, żeby ktoś jeszcze nękał telefonicznie moją mamę, która jako jedyna póki co stanęła na wysokości zadania.
Mhm.
Dzwońcie sobie ludzie, kurwa, do prokuratury, prokuratury w Oleśnie, jak nie macie co robić.
No dokładnie.
Dzwońcie sobie ludzie do y, Andrzeja Gniota, dyrektora w Grudziądzu.
Mhm.
Dzwońcie sobie do y, Grzesia Janika w Katowicach, pełniącego obowiązki dyrektora, albo, wy, albo miejcie odwagę chociaż wysłać maila, a nie gnębicie moją matkę telefonami.
Mhm. Mhm. Tak.
Po co?
No dokładnie, dobra, dobra, no to ten, ja ci, Areta, po, po, przeczytam artykuł trzydziesty Konstytucji, bo on też tego, to jest zasada och-, ochrony godności człowieka. Przyrodzona, niezbywalna godność człowieka,
Krzysztof, tu nie ma, nie ma tu mowy, jak ktoś siedział, czy ty, czy Arek, to wiecie, co to, to ja jestem na zaostrzonym rygorze.
to wie, no.
My mamy apel trzy razy dziennie, kipisz raz w tygodniu minimum. Przerzucają nas z celi na cele. To nie jest zwykłe osadzenie.
Mhm.
Ja siedzę z osadzonymi, które mają dożywocie.
Mhm. No. A ty nie powinnaś siedzieć.
I tam wrzucają taką petkę jak ja, tam wrzucają taką petkę jak ja, żeby prowokować sytuacje, yy, wiadomo jakie, bo jak ktoś siedzi miesiąc, a ktoś siedzi kurwa dwanaście lat, ma wyrok, to wyobraźcie sobie, co się dzieje na celi.
Tak, tak. No, no, no.
Także ludzie, dzwoń, jak macie, jak wam się nudzi, bo jest areszt domowy macie, to dzwońcie do dyrektorów, którzy mnie tutaj posadzili, a nie do matki, która jest, y, stanęła na wysokości zadania, pilnuje młodego jak lwica i ja nie życzę sobie, żeby Irenka albo kto inny, życzliwy, dzwonił i mówił jej, co ma robić.
Tak.
Teraz tak, organizacyjnie.
Mhm.
Na wypisce mam y, dwa tysiące, z tego tysiąc, tam sto złotych było moje.
Mhm.
I teraz tak, rozliczenie.
Mhm.
siedemdziesiąt papierosy, siedemdziesiąt karty na, na to, co już wydałam, dwieście jedzenie i chemia.
Mhm. Y, znaczy się na, na wypisce masz dzisiaj d- No.
I tracę wzrok, tracę wzrok, bo jak wyjdę, to muszę zrobić sobie, no będę chodzić w okularach.
Mhm.
Tracę wzrok, psuje mi się, nie jestem w stanie przez książkę przebrnąć przez pięćdziesiąt stron.
Mhm.
A w Katowicach czytałam po sto stron dziennie. To sobie wyobraź, Krzysztof.
Tak.
Pleksji na tym, na oknie i y,
I ten, i LEDowe oświetlenie na celi, tak?
Nie, zwykłe żarówki są, ale też na spacery no, pomijana jest, czasem, czasami pomijana jest cela na spacery. No.
Aha, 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 aha.
Także to nie są żarty i niech ludzie skierują swoją uwagę na oprawców. Tak, taki burdel opłacać, to po prostu ja stąd wyjdę, to będę się śmiać, no, będę się śmiać jeszcze głośniej.
Który... Tak.
Także odsuńcie się od mojej matki i dajcie jej spokój. Masz potwierdzenie od, od tego mecenasa z Katowic?
Nie, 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 odze- nie odzywał się w ogóle. Absolutnie nie ma, nie można się z nim skontaktować.
No to, a z Robertem się nie można skontaktować?
Z Robertem się można skontaktować, ale już dałem sobie spokój, ile razy można ich prosić o to samo, nie?
No właśnie, no, odmówiono mi y, widzeń. Nie, nie wpiszę wychowawca nikogo, Kamila Niegórska, nie wpisze mi nikogo, może mi matkę, brata, siostrę wpisać.
Mhm. Mhm.
Także mm, niech ludzie dzwonią tam, gdzie powinni dzwonić, do swoich pracowników niech dzwonią, a nie do mojej rodziny.
Ga- Gaszkowskiego nie wpisuję. Tak.
Krzysztof, będziesz mógł jutro y, się przygotować? Bo mam ten, ten y, dla, do podania dla, na, tam na YouTube'a.
Pewnie, że. Tak, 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 tak. No pewnie, że.
No, bo jutro będzie grubo.
No. Także spokojnie, spokojnie tam się, wiesz, nie, nie wychylaj, przesiedź to jakoś jak ten, ja też nie,
Nie, Krzysztof, ja jestem człowiekiem, z człowiekiem zawsze się dogadam.
wiesz, że ja też siedzę tak jak...
Ja mam tutaj taki obóz koncentracyjny w mikroskali, ale to jest dokładnie to samo, co wy macie na zewnątrz, tylko tutaj jest im trochę bardziej zaostrzony.
Mhm.
Ale wy w takim, ludzie w takim obozie koncentracyjnym żyją na co dzień, tylko tego nie widzą, bo mogą wyjść na dwór, chociaż teraz już nie.
Mhm. Znaczy się tam,
I tak dalej, i tak dalej.
no.
Ale to jest to samo, to jest po prostu mikroskala tego, co się dzieje z, cał- z całym narodem, co robią.
I to trzeba powiedzieć, że ludzie ludziom to robią i, i tak, opętani ludzie. Jedni opętani, kurde, drugim robią to.
No, także <clears throat>
No nic, o, dostałem.
odparagrafujcie się od mojej rodziny, odparagrafujcie się od mojej rodziny, a jutro będzie część druga, no.
Mhm. Ja dostałem.
I wolałabym, Krzysztof, żebyś to puszczał na mm, YouTube'a swojego, bo Irenka donosi mojej mamie pierdoły, dzwoni i mówi o tym, co się dzieje na Facebooku. Zawraca jej obca osoba, zawraca jej głowę jakimiś plotkami.
Ja tak czułem, że z, z nią jest bardzo nie tak. Na ciebie krzyczą.
No, kończę. No, na razie.
Yy, trzy, trzy, trzy.
Jutro mniej więcej też przed dwunastą bądź gotowy, bo jutro mam takie oświadczenie, bym ci chciała powiedzieć, wiesz?
Dobra. Weź tam się spokojnie tam w tego. Mówisz, dwa tysiące masz na wypisce, tak? Teraz.
Minus, minus te trzysta czterdzieści złotych, bo trzysta czterdzieści złotych z tego wydałam, nie?
Mhm. To jednak, jednak ludzie stanęli na wysokości zadania, ale w dalszym ciągu wpłacają.
No a we wtorek czternastego mam następną, więc będę wiedzieć saldo dalej, no.
Dobra, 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 dzięki. Dalej, dalej, dalej wpłacają, Areta, po groszu tym razem już.
No, na razie, cześć. Niech dzwonią, niech piszą. Co mnie tutaj urządza te pieniądze? Myślisz, że mnie urządzają te pieniądze?
Ja wiem, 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 wiem o co Areta.
Co mi chcą tu lepiej? Chcą ludzie,
No i tak byś, no.
Koniec. Dobra, możemy.
Areta z rodu, z rodu Jakubowicz, e-mail, copyright, copy claim, wszystkie prawa zastrzeżone. Odkreślenie do pułko-, podpułkownika Andrzej Gniot, pełniący obowiązki dyrektora Zakładu Karnego numer jeden w Grudziądzu, ulica Wybickiego dziesięć przez dwadzieścia dwa, Grudziądz. Wezwanie. Działając w imieniu zwierzchnika władzy, ostatecznego decydenta na podstawie dekretu zwierzchnika władzy i proklamacji przejęcia władzy podane do wiadomości publicznej na stronie w w w kropka cichocki kropka p l, jak i artykuł cztery jeden i cztery dwa Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej zapisami zgodnymi z polską racją stanu i polskim interesem narodowym oświadczam, co następuje. Pełniący obowiązki dyrektora tutejszego Zakładu Karnego numer jeden w Grudziądzu Andrzej Gniot dopuścił się kontynuacji wykonywania na mnie człowieku wolnym i prawem kary pozbawienia wolności zasądzonej przez nieuprawnionego sędziego reprezentującego organ, który do dziś, pomimo licznych wezwań i żądań suwerena do wykazania legalności uprawnień kierowanych do pełniącej obowiązki prezes sądu w Oleśnie, jak i pełniącej obowiązki prezes sądu w Dąbrowie Górniczej, podane do wiadomości publicznej na stronie w w w kropka zawodowy polak kropka p l, nie przedstawili udokumentowanych i weryfikowalnych dowodów legalnych uprawnień do pełnienia funkcji publicznych, w tym do działania w imieniu suwerena, a zwłaszcza wydawania wyroków w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej. Um, pełniący i wyroków wydawane wbrew dowodom i prawdzie. Um, pełniący obowiązki dyrektora nadal uznaje legalność wyroku karnego wydanego zaocznie, tym samym pogwałca moje podstawowe prawa człowieka obowiązujące na terenie kraju od tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku w ratyfikowanej umowie międzynarodowej, to jest Powszechnej Deklaracji Praw Człowieka, zwłaszcza w odniesieniu do pozbawienia mnie prawa do jawnego, sprawiedliwego procesu oraz pozbawienia mnie prawa do obrony. Ponadto dopuścił się bezprawnego przetrzymywania mnie jako człowieka w bloku A jeden o zaostrzonym rygorze w celi bez dostępu do dziennego światła słonecznego, co stanowi pogwałcenie czwartej Konwencji Genewskiej. Przetrzymuje mnie w celi ze skazanymi za czyny przeciwko drugiemu człowiekowi, w tym długoletnie wyroki za morderstwa oraz osadzonymi zdemoralizowanymi. Ponadto dopuszcza się zastraszania mnie przez podległych mu funkcjonariuszy do wymuszania na mnie mojego podpisu, zwłaszcza przez dowódców. Zmuszanie do podpisu wypiski przed wyjściem z celi do kantyny wbrew procedurze. Ponadto dopuszcza się wymuszania i udostępniania moich danych osobowych niezliczonym funkcjonariuszom służby, służby więziennej, w tym przyjmująca mnie z transportu nie potwierdziła moich danych osobowych przy przyjęciu, jednocześnie odmawiając podania mi swojego numeru służbowego dnia dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego roku, jak i pracownikom cywilnym publicznego udostępniania moich danych osobowych przy innych osadzonych, a powyższe dane są moim dobrem i są chronione przepisami RODO, jak i zastrzeżone prawem autorskim, podane do informacji publicznej internet.
W związku z powyższym wzywam Andrzeja Gniota, pełniącego obowiązki dyrektora Zakładu Karnego numer jeden w Grudziądzu do wykazania legalności uprawnień, na podstawie których pełni wyżej wymienioną funkcję publiczną i przedstawienia udokumentowanych i weryfikowalnych dowodów na posiadanie pełnomocnictwa do reprezentowania i działania w imieniu narodu polskiego w ciągu trzech dni od otrzymania tegoż wezwania. W przypadku braku odpowiedzi na wyżej wymienione wezwanie, tudzież brakiem przedstawienia udokumentowanego prawnego pełnomocnictwa do pełnienia funkcji publicznej, to jest dyrektora Zakładu Karnego w Grudziądzu w wyznaczonym terminie oświadczam, iż wszelkie czynności podejmowane przez Andrzeja Gniota są pozaprawne i podlegają odpowiedzialności karnej przed narodem polskim oraz majątkowej na podstawie umowy międzynarodowej, to jest Paktu Praw i Swobód J P sześćdziesiąt pięć oraz dołączonej do niego Międzynarodowej Taryfy Odszkodowawczej, jak i czwartej Konwencji Genewskiej jako zbrodni przeciwko ludzkości i Kodeksowi Karnemu artykuł sto osiemnaście paragraf dwa, artykuł sto osiemnaście paragraf trzy oraz żądam odstąpienia od procedowania w trybie natychmiastowym. Areta z rodu Jakubowicz, C, copyright, copy claim, wszystkie prawa zastrzeżone. To ten dokument y, wysłany y, szóstego, piątego nadałam oddziałowej, mam potwierdzenie, szóstego był na poczcie.
Mhm. Mhm.
I teraz tak, będę pisać kolejne wyzwania, powtórne wezwanie o wykazanie w tym tygodniu, powtórne y, wezwanie o transport.
Mhm. Ten i Areta, przypo, przypomina im o kosztach, jak za jakieś, że ty siedzisz tam po osiem milionów za dzień. Żeby cię...
Krzysiek, tu nie ma z kim gadać, tylko raz gadałam z kierownikiem.
No.
Nie ma tu, kierownik wie, co robi. O ten podpis było. Słuchaj, mam taką prośbę. Skontaktuj się z Dorotą Czapkowską.
Mhm. Dobra.
Napisz jej, a ona na swoim oficjalnym Facebooku radnej ma telefon.
Mhm.
Napisz jej i dzwoń do niej, dopóki się nie odezwie.
Mhm.
Niech ona ruszy, bo ona ma tych tam znajo- znajomego z Sieradza. Wiesz, o kogo chodzi.
Mhm. Mhm.
I niech ona mi załatwi, żeby oni się trzymali procedur. Według mnie.
Mhm. Mhm.
Przynajmniej to. I niech listy i tak dalej, bo y, najlepiej jakby powiedziała, że ja ich będę po prostu y, skarżyć o to wszystko, y, o odszkodowanie. Więc żeby jej kolega, jej przyjaciel ostrzegł swoich kolegów i poinformował ich, że będą za to po prostu płacić, bulić pieniądze, nie?
No. Oni osobiście, tak, tak, tak. I to też im przypo, przypominaj. Do, do, dobrze jest.
Ale skontaktuj się z Dorotą i poproś Dorotę, żeby ona to na swoim Facebooku zamieściła.
Y dobra, dobra, coś, coś ja już...
Choć, chociażby jedną moją rozmowę, cokolwiek, cokolwiek niech zamieści Dorotka.
Mhm.
Jest mi winna przysługę. A jako radna Wrzeszcza coś to może zawsze zrobić, nagłośnić, rozumiesz?
Mhm.
Tu Gdańsk jest niedaleko, niech ona działa, niech mi pomoże, tak jak ja jej pomogłam.
Mhm. Dobra, dobra.
No.
Ja tam już załatwię.
Jutro jeszcze mam jedno pismo, bo Do przedyktowania, słuchaj, oni mają, ciśnij ich z pełnomocnictwem, bo oni mają, dyrektor ma pełnomocnictwo od czwartego kwietnia na swoim biurku.
Mhm. No, no. Aha.
Oni mi co prawda oddali to, ale on to miał u siebie, przeczytał i on ma y, wiedzę tą.
Aha. Dobrze, dobrze, spokojnie, Areta, to wszystko się tego...
I niech ludzie zaczną dzwonić tutaj, i niech ludzie zaczną pisać tutaj wyzwanie chociażby, wyzwanie do wykazania legalności.
Yy, słuchaj,
Nic się nie dzieje. Znaczy coś tu się kurwa dzieje od kiedy jestem, bo tak, takie błędy popełnili, takie błędy Krzysztof tu popełnili, że y, no dziwne rzeczy się dzieją i to nie tylko w, y, dyrektorowi pękła żyłka, ale odbiło się to na innych osadzonych niestety.
no, w ogóle się dzieje w Polsce. No bo oni się boją już. No. To ja wiem, bo oni się...
Także jak masz tam kolegów, co psują gry, to może coś wyjdzie.
Mhm.
Coś tam ciśnij ich, to ci powiedzą, co tu się dzieje.
No. Dobrze, no ja tam, wiesz, nie mogę tego, oni sami tak tylko, za, wiesz, niechcący napisali gdzieś w internetach i tyle. Yy, yy, wysła, ty tam...
No, ale to opublikuj to i niech to pójdzie. I niech mojej mamie dadzą święty spokój, kurwa.
Yy, dobra, dobra, ja to wszystko dzisiaj wrzucam w internet, a ten, coś ja jeszcze chciałem...
A jutro będę miała ten, te pozdrowienia dla yy, Teleranka. Ja próbowałam się do niego dodzwonić dwa dni temu i do Marcina też się próbowałam dodzwonić, ale wszyscy mieli zajęte telefony.
Aha. No ten Marcin do Mar...
I to niech pójdzie na Teleranku. Pój- pójść to na to, co dzisiaj na YouTubie i na Facebooku, a to, co jutro ci dam, to tylko Teleranek niech to y, puści, nie?
No dobra, dobra.
U siebie. No i dobrze, jakbyś tam brał w tym udział, nie?
Aha, dobrze, dobrze. Ja to na pewno zrobię.
Żeby mieli wesołe święta.
No. Coś ja jeszcze chciałem. Tam wysłałem ci to, to twoje to oświadczenie, które tam wy- wyceniłaś te dane.
Dobrze, dobrze. Ślij, ślij papiery, na razie.
No, okej.
Cześć.
Tak, tak. No już nagrywam.
Do narodu polskiego. Działając w imieniu zwierzchnika władzy, ostatecznego decydenta na podstawie dekretu zwierzchnika władzy i proklamacji przejęcia władzy, dostępne na w w w kropka cichocki kropka p l oraz artykułu cztery jeden i cztery dwa Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej zapisami zgodnymi z polską racją stanu i polskim interesem narodowym, publicznie oskarżam Sylwię Jakubowicz z domu Korzeniewska. Pełniąca obowiązki kuratora społecznego Sylwia Jakubowicz podawała informacje fałszywe, niezgodne z prawem i prawdą, wprowadzała moją rodzinę, zwłaszcza głowę mojego rodu, moją mamę, która ma udzielone przeze mnie i prawo naturalne do opieki nad swoim wnukiem Arminem z rodu Zdebski na czas więzienia mnie. Pełniąca obowiązki kuratora społecznego Sylwia Jakubowicz z rodu Korzeniewska, działając dla korzyści swojej organizacji, to jest Sądu Rejonowego w Dąbrowie Górniczej, nieuprawnione I nieuprawnionej pani prezes sądu podjęła działania wymuszenia i skłaniania mojej mamusi do wyprodukowania dokumentów bezprawnych celem y, upoważnienia wyżej wymienionej organizacji i ułatwienia przeprowadzenia proceduru handlem żywym człowiekiem, to jest dzieckiem, którego jestem kreatorem, wraz z tatą dziecka Radosławem z rodu Zdebski. Działania i próby, jakich pełniąca obowiązki kuratora społecznego dopuściła się, miały skutkować ograniczeniem moich praw naturalnych do rodzonego dziecka przez nieuprawnioną organizację. Za swoje czyny odpowiada karnie i majątkowo przed narodem polskim w myśl prawa naturalnego, jak i artykuły sto osiemnastego Konstytu- Kodeksu Karnego, punkt trzeci i punkt szósty, zapisami zgodnymi z polską racją stanu i polskim interesem narodowym. Tak zawiść zabija w człowieku sumienie. Niewiasta w swej zaciekłości i braku cienia wdzięczności ukazuje swe podłe oblicze. Niewiasta, której swą, której swą wiedzą, serdecznością i podarowanym czasem mediowałam, gdy jej małżeństwo legło w gruzach. By je ratować, tak się odpłaca. Jest ona upadła moralnie poprzez sposób, jaki się prowadziła. Oto stara się kolejny raz wbić swój ząb z jadem w dobro moje i dobro mojego rodu dla swojej korzyści. I może jeszcze parę słów od siebie. Moje sumienie tyle natańczy się codziennie, a wy wietrzcie swoje sumienia, służąc dla dobra drugiego człowieka, a nie przeciwko dobru drugiego. Prosty akt res- restytucji, aby moralność mogła stale wietrzyć sumienie, powietrzem nie, tyle, nie tylko czystym, ale tchnieniem bogów. Prawda absolutna jest nie do pogodzenia ze zdemoralizowanym stanem społecznym. Prawda absolutna jest tłumiona kosztem wzajemnego tumanienia się. Żywicie się resztkami owoców swojej pracy. Tak samo święty Jan żywił się szarańczą na pustyni, zamiast spokojnie tyć w dobrodziejstwie, a, odchudz- a odchudzać faryzeuszy w urzędach, ministerstwach i komendach. Instytucje są jak wynalazki, które się przekształcają albo wymierają. Są też takie, które powinny umrzeć śmiercią, śmiercią głodową. Bądź więc sędzią bez togi, generałem bez munduru i kupcem bez deficytu.
No, pięknie.
Koniec.
Pięknie, pięknie. Ja, no mówiłaś, że to będzie, będzie, będzie dobre, jest dobre.
To dla Teleranka, niech to puści.
Teleranek, rozmawiałem z nim wczoraj, jest zablokowany, no ale prześlę mu.
No to puść u siebie, a żeby on tam linka najwyżej ten. A czemu jest zablokowany?
Tak, tak.
Nie wiesz, nie?
A, a, bo tam zresztą no, są poblokowani.
No, robi się gorąco, Krzysiu. No. Słuchaj, ten transport będę potrzebowała. Aha, we wtorek puszczę jeszcze raz powtórne pisma na transport i na wykazanie legalności, nie? Bo we wtorek mam wypiskę, to kupię znaczki i tak dalej.
Mhm, mhm.
Drugi raz się to puszczę.
Dobrze, dobrze. Ja, ta, ja, ja na, na, na wyjście, żeby ci tam zorganizować.
No, najlepiej to pociąg, nie? Jutro do mamy zadzwonię i w niedzielę byśmy już na spokojnie porozmawiali.
Mhm.
To byś mi tam zdał relację, co się tam u was dzieje, nie?
No, dobra, dobra.
Ładnie się dokształcam, prawda?
No, ucz się, ucz. Ma, ci mówię, skorzystaj z tego, co tam masz czas na przemyślenia.
Jeszcze raz, bo głośno tutaj.
Mówię, że ucz się, bo korzystaj z tego, bo masz tam czas na przemyślenia. No.
Ja już sobie wszystko przemyślałam, Krzysiek, przez pierwsze trzy tygodnie.
No.
<laughs> Już wiem, co mam robić.
Ten, a tam na, na celi jak?
Co?
Na celi jak, dobrze?
No jak no, żyję.
Aha, no i dobra.
No, Krzysiek, nie znasz mnie. Z człowiekiem ja się zawsze dogadam, nie?
No, z człowiekami się zawsze dogadamy.
No.
Ja byłem, wiem, sprawdziłem.
Tak, tak.
No.
No. Niech tam, wiesz, spokój, da, spokój dadzą mamie mojej. A reszta mnie nie interesuje, no. Już wiem, jak, jak co poukładać.
No ale to widzisz, nie ma tego złego, co na dobre nie wychodzi i to się, to się w ten sposób dzieje.
Yy. Nie, to Krzysiek, nie, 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 to nie mów tak, bo yy, to, czego się dopuścił ten sędzia, to on musi za to beknąć i to grubo.
No.
Ale widać, jak jest zdemoralizowany sędzia, skoro sędzia się podkłada w taki łatwy sposób.
Mhm.
Rozumiesz?
Mhm.
Co oni na niego muszą mieć, żeby on się tak wypinał?
No, chciwość i pazerność. Wczoraj też Heniu wysłał pismo w twojej sprawie, po, po, porozsyłał bardzo dobrze, tam wspólnie z Andrzejem.
Aha, poproś, poproś stryjka Henryka, żeby może on niech napisze to doniesienie na, do prokuratury, no nie?
Wczoraj, wczoraj już to zrobił, już wysłał, już dostałem do wiadomości, dzisiaj je pokażę ludziom, no.
No, a, a Teleranek mówi, że jest zablokowany, ale on ma tam jeszcze inne te kanały, albo u mnie przecież masz hasło ten, no ale ja nie mam takich zasięgów też znowu, no.
Wszystkie. Dobra, ja mam, mam do tego, do i do Hanki, do,
Tego nie puszczaj na razie tylko na Facebooku, chyba że zrobicie program na YouTubie, bo tam się, wiesz, może gorąco zrobić w Dąbrowie,
no.
bo mnie, wniosek na mnie wystawiła koleżanka y, bratowej mojej, tfu,
Aha, no wiem, wiem, wiem.
do sądu w Dąbrowie o, o to, że nie odpracowałam ym, godzin i żeby mnie osadzić.
Do, do.
To koleżanka z pracy Sylwii mnie tam, znaczy no, bo ona społecznie tam niby działa, ale widzisz jak społecznie, y, niech ludzie zobaczą, jak, jak potrafi jeden... Dobra, kończę, bo się drą tutaj już, na razie.
No raz, no hej.
W niedzielę zadzwonię, to tam pogadamy. Na razie.
Dobra, na razie, hej, cześć. Sami słyszycie.